Dzisiaj przeczytamy taki fragment, będzie to króciutki, z Ewangelii Mateusza, 28 rozdział tejże właśnie Ewangelii. I będziemy może czytali o, może dla nas nawet i dziwnym postępowaniu, dziwnym się zachowywaniu ludzi, ale będziemy chcieli też właśnie zobaczyć, czy nasze też zachowanie nieraz nie jest dziwne. Nie jest to rzeczywiście jakby normalne zachowanie. Czytamy tutaj w ten sposób od 16 wersetu. A 11 uczniów poszło do Galilei na górę, gdzie im Jezus przykazał. I gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, lecz niektórzy powątpiewali. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Piękna obietnica naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale mamy tutaj takie właśnie doświadczenie, zobaczcie, opisane, które przeżyli ci uczniowie, którzy w tym momencie byli tam, mogli oglądać to wspaniałe, można powiedzieć, znowuż ukazanie się naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest też i zarazem chwilę później od nich zabrany. Jest tu opisane właśnie to, a gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, lecz niektórzy powątpiewali. Dziwne, wiecie, naprawdę nieraz człowiek tak czyta i mówi, dziwne to jest, Panie, że no przecież patrzyli na Ciebie, mogli Cię nawet dotknąć. No tyle z Tobą chodzili po prostu, no tyle słyszeli, a kiedy Ty znowu stajesz przed nimi, oni powątpiewają. Powątpiewają, czy to jest na pewno On. Co się dzieje, zobaczmy, w sercu człowieka? Skąd, można powiedzieć, w ogóle coś takiego może przychodzić? Wiecie, my możemy się dziwić i być w zadziwieniu gdzieś, można powiedzieć, jak mogli po prostu dopuścić do siebie, można powiedzieć, powątpiewanie do swojego serca, mając, można powiedzieć, naszego Pana przed swoimi oczami. To było ich doświadczenie. My żyjemy dzisiaj i wiecie, ważne jest właśnie dzisiaj nasze doświadczenie. Czy my sami też nieraz nad samymi sobą się właśnie nie dziwimy?
Nie dziwimy właśnie pod tym względem, skąd w nas powątpiewanie. Mamy spisane wiele słowa w Biblii, które mówi nam, możemy tutaj określić to w ten sposób, o przyjściu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Mamy spisane wiele słowa, które mówią nam o pięknych Bożych obietnicach dla nas. Mamy spisane wiele, wiele, wiele dla nas. I teraz my możemy zobaczyć, można powiedzieć, my, którzy po prostu doświadczyliśmy już nieraz, można powiedzieć, wspaniałości słowa, jak można powiedzieć, ono potrafi nas zmieniać, jak ono potrafi nas dotykać. Jak właśnie, można powiedzieć, to działa w nas? Czy my z ochotą, można powiedzieć, to przyjmujemy? Czy my, można powiedzieć, z ochotą w to wierzymy? Czy w nas właśnie nie ma powątpiewania? Będziemy się właśnie nad tym chcieli zastanowić, czy powątpiewanie może być w człowieku. Tu nie widzimy Pana, który by w tym momencie ganił ich. W innym momencie widzimy, że Pan gani uczniów, że po prostu oni nie byli w stanie, można powiedzieć, jakby przyjąć tego wszystkiego. Kiedy dwóch uczniów idzie do Emaus i nasz Pan staje na ich drodze, nie poznali Go, zaczyna im On otwierać pisma, oni słuchają i On do nich mówi o głupi i gnuśnego serca. Tyle słyszeli przecież, tyle mogli oglądać, a kiedy On mówi o swojej śmierci, o swoim zmartwychwstaniu, oni nie dali temu wiary. Tutaj widzimy, oni powątpiewają, czy to jest na pewno On. A jak jest właśnie z nami? Bo ważne jest to, jak jest rzeczywiście ze mną, z tobą, z każdym z nas. Po prostu, czy my dajemy rzeczywiście wiarę w to, co nasz Pan Jezus Chrystus powiedział do nas, to, co On nam przekazał. Czy my nie mamy czasami gdzieś jakiegoś takiego zakamarka w swoim sercu, gdzie pozwalamy, żeby to powątpiewanie mogło sobie swobodnie mieszkać. Czy ono, gdy ono się pojawia, to my rzeczywiście bierzemy, można powiedzieć, ten oręż, Boży oręż i walczymy z powątpiewaniem. Nie chcemy, żeby w nas było jakiekolwiek powątpiewanie. A czy na pewno? A czy to może się udać? A czy to się wypełni? A czy to się dokona? Wiecie, powątpiewanie, można powiedzieć, nie jest czymś dobrym. Ale człowiek może z nim chodzić. Może to się stać takim, można powiedzieć, niedobry kompan człowieka, z którym człowiek idzie i mówi, że idzie ku wieczności. Czy gdy człowiek by doszedł z powątpiewaniem przed oblicze Boga, czy to powątpiewanie pozwoli w tym momencie człowiekowi wejść i być z Bogiem na wieczność? Także niech Pan nam rzeczywiście pomoże to zobaczyć, co jest w naszym sercu. Czy czasami tam, gdzie nie jest, gdzieś też ukryte to powątpiewanie. Oni powątpiewali, no można powiedzieć, dziwne dla nas.
Ale gdy my powątpiewamy, to czy my też wtedy się dziwimy? Czy my wtedy mijamy, zobaczcie, lekko to no nam wolno, im nie wolno może było, a nam może wolno. My wiemy, że nie. Nie wolno mu powiedzieć hołdować jakiemukolwiek powątpiewaniu, jeśli naprawdę myślimy o wieczności z wszechmogącym Bogiem. Także niech Pan nam właśnie pomoże to zobaczyć, jak to jest dzisiaj z nami. Z czego w ogóle, zobaczcie, wywodzi się to powątpiewanie? Skąd ono się może brać? No wiemy, skąd ono przychodzi. Kto, można powiedzieć, próbuje jak najbardziej, można powiedzieć, zagłębić w człowieku i je zakamuflować, żeby człowiek nawet, można powiedzieć, nie myślał, że no jest człowiekiem ciągle powątpiewującym. Pan może do niego mówić, dawać mu, można powiedzieć, mu piękne wskazania, dawać mu obietnice, a człowiek... No właśnie, człowiek może powątpiewać. Czy to dla niego? Czy to na pewno? Także niech Pan nam właśnie pomoże to zobaczyć i wprowadzi nas właśnie w to zrozumienie, żeby nie dać w niczym miejsca powątpiewaniu, w to, co zostało nam dane, co zostało nam przekazane przez apostołów, co my możemy czytać, co powiedział bezpośrednio do nas nasz Pan Jezus Chrystus.